Szanowni Państwo, witamy serdecznie w klubie Dowództwa Garnizonu Warszawa w galerii Drugie Piętro na wernisażu wystawy malarstwa Oddziału Mazowieckiego Stowarzyszenia Marynistów Polskich. Nasza galeria gościła wielu artystów, rzeźbiarzy, malarzy, grafików i także tych, którzy w twórczych działaniach łączyli różne środki wyrazu artystycznego. Witamy twórców i zaproszonych gości. Kierownika Klubu Dowództwa Garnizonu Warszawa reprezentuje kierownik działu metodyczno-instruktorskiego pani Beata Jarzębowska, a Stowarzyszenie Marynistów Polskich reprezentują po mojej lewej stronie prezes pan Włodzimierz Starościak, wiceprezes pani Lidia Snitko-Pleszko,
Jest pani Krystyna.
a jest, no i oczywiście kolejna pani wiceprezes, pani Krystyna Bachanek, tylko trochę się oddaliła. Szanowni Państwo, oddaję głos organizatorom, bo oni mają wiedzę i powiedzą Państwu, no oprócz twórców, którzy są w stowarzyszeniu, to też wiedzą, czym to stowarzyszenie się zajmuje, jak długo już, można powiedzieć, no to jest historia bardzo bogata.
No, historii nie będę opowiadała.
Dobrze. No to w każdym bądź razie oddaję głos organizatorom i życzę Państwu miłych wrażeń na dzisiejszym wernisażu.
Panie Grzegorzu, od 1918 roku pracujemy, malujemy morze.
Od 1918 roku.
Książka jest wydana tej sprawie.
No to sami Państwo macie świadomość, jaki to kawał historii i kawał twórczości różnych ludzi, tak? Oddaję głos organizatorom.
Dzień dobry. Witam wszystkich gości i kupców. Chciałam powiedzieć, że naczekaliśmy się na tą wystawę w tej pięknej galerii. Już od roku, jak napisałam pismo do klubu i dostałam odpowiedź właśnie z tą datą, którą mamy. I to jest i dobry bardzo czas, i jest szansa, że dużo osób zobaczy nasze obrazy. Obrazy te mają tytuł Morze w sztuce. To jest bardzo popularny właściwie tytuł, bo wiadomo, że maryniści są od zawsze i malują od zawsze i że tematem naczelnym jest morze. Ale trzeba zauważyć, jak różnie ludzie to morze widzą. Są najróżniejsze obrazy, które są z przekazem takim no, trochę politycznym. Są również takie, które są takie widowiskowe, są trochę abstrakcyjne, z przenośniami, także naprawdę jest na co popatrzeć. Także cieszę się bardzo, że możemy te obrazy pokazać. Ta wystawa ma jeszcze drugie morze, ponieważ to drugie morze to jest kwartalnik, który obchodzi w tym roku swoje stulecie powstania. I ta wystawa jak gdyby w pewien sposób chce tą datę uwiecznić. To znaczy Morze w sztuce to jest również Morze czasopismo w sztuce, do którego mamy specjalny sentyment, ponieważ współpracujemy z tym morzem już od wielu lat i co ciekawsze artykuły dla nich piszemy. No i to jest właściwie pierwsza część tej rocznicowej wystawy, bo druga będzie w listopadzie i będzie w Muzeum Lotnictwa Morskiego się odbywała, więc też trzeba będzie domalować jeszcze innych obrazów, uwzględniając w ogóle to miejsce, gdzie wystawa się odbędzie. Akurat dzisiaj chyba nie ma nikogo z morza, ale prawdziwa ta impreza poświęcona temu pismu będzie w listopadzie w Krakowie. To wszystko, co chciałam powiedzieć. Teraz proszę prezesa.
Witam Państwa serdecznie. Chciałbym przede wszystkim serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy tutaj przyczynili się do organizacji tej wystawy, a w szczególności panu Grzegorzowi Wajdzie, który nad nami czuwał. Proszę o brawo.
Czuwał nad całością przedsięwzięcia. Naprawdę trzeba przyznać, że wszystkie sprawy, które były problematyczne, były łatwiej rozwiązywalne i szybciej się to wszystko dało zrobić. Proszę Państwa, każda wystawa jest jak gdyby próbą, jak gdyby zderzeniem naszej twórczości z publicznością. Zawsze takie zderzenie przynosi pewne rezultaty. I staramy się nasze osobiste przemyślenia i osobiste, powiedzmy, podejście do tematu pokazać, a następnie skonfrontować również i z innymi obrazami. Także jest to naprawdę szczególny czas dla twórców, dla malarzy, dla marynistów, którzy przecież mają bardzo duży dorobek. Działamy od wielu, wielu lat, jak pani prezes tutaj przypomniała, to prawie tak jak kwartalnik Morze. No, kwartalnik Morze wystartował.
A w 24 morze wychodziło.
Tak, także my mamy tutaj jak gdyby tradycję pewną ciągłość działania.
Kwartalnik.
Cieszę się, że Państwo przybyli, że Państwo uczestniczą w wystawach i wkrótce będą nowe wystawy. I też proszę o aktywność. Staramy się pomagać przy wszystkich sprawach organizacyjnych oczywiście, o ile to jest możliwe, wykonywać różne druki. Staramy się, żeby to weszło do tradycji marynistów, żeby został ślad. Może nie stać nas na jakieś wykwintne katalogi, ale taka jedna karteczka, każda wystawa będzie mogła zostać uhonorowana i wówczas będziemy mieli pamięć o tym, że uczestniczyliśmy w tej pięknej wystawie i pamiętamy i będziemy starali się wtedy tą pamięć przenosić i rozwijać. Także życzę wszystkim członkom Mazowieckiego Stowarzyszenia Marynistów Polskich, życzę przede wszystkim podejścia do tradycji, do morza, spiętrzenie, że tak powiem, naszej własnej działalności, żeby ta aktywność była widoczna. Myślę, że tutaj na sali jest dużo osób, które wiedzą, że Ewa Bożańska bardzo praktycznie działała Spontanicznie w wielu wystawach i tu przy tej okazji serdecznie chciałem podziękować. Proszę brać przykład z dobrych rozwiązań, może nawet na terenie Warszawy, może w innej dziedzinie, może w innej akcji jakiejś, ale starać się, prawda? Ja zawsze zachęcam, już tutaj w Wyszkowie zachęcałem wiele osób i pamiętam, że znalazło to jakieś odbicie w tym, że były dyskusje na ten temat właśnie. Także dziękuję bardzo, że Państwo pięknie malujecie. Wspaniale. Zawsze na wystawie mamy jak gdyby zderzenie tych takich podstawowego jakby podziału. Z jednej strony mamy takich, którzy chcą, jak gdyby nawiązują do realizmu, a inni z kolei hołdują abstrakcji. I ciągle te dwa kierunki na wystawach, tego typu wystawach, ciągle są widoczne. Z tym, że granica pomiędzy jednym a drugim kierunkiem w tej chwili się troszeczkę zamazała, troszeczkę się jak gdyby złagodziła. Mamy rozwiązania zupełnie inne, nie tylko sama, a zresztą te abstrakcje jak gdyby, jeżeli dodamy światło, czy jakąś delikatną mgłę, to już jak gdyby wchodzimy w rzeczywistość. Więc teraz zauważam, że właśnie tak jest, że jakby trzymamy się horyzontu, robimy światło i w abstrakcji mamy odrobinę realizmu. To niektórzy zaczynają to robić, ja mógłbym na tej wystawie to pokazać, prawda? To też się to daje zauważyć. Także życzę Państwu miłego spędzenia czasu. Bardzo proszę o aktywność. Twórcy czekają na dyskusję na ten temat. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Dziękuję za uwagę. Proszę Państwa, jeszcze chwila, proszę o zabranie głosu Krystynę Bachanek, prezesa, długoletniego prezesa Stowarzyszenia Marynistów Polskich. Bardzo proszę.
No to nie jest koniec. Witam bardzo, bardzo szczególnie i serdecznie wszystkich gości, wszystkich malarzy. I nie tylko malarzy, bo wiem, że nasze stowarzyszenie to skupia nie tylko malarzy, ale mamy wspaniałych poetów, mamy wspaniałych historyków, mamy muzyków. Tylko nie wszyscy jeszcze dotarli do tego momentu, żeby wydawać książki, na przykład poezję, czy jakieś historyczne już wydajemy, natomiast No, skupiliśmy się na wielu wystawach, bo tylko w tamtym roku było 6 wystaw wędrujących po Polsce. Nie mówiąc już o kontaktach, które mamy. Rzeczywiście dużo mamy tych kontaktów. Przyjaźnimy się wspaniale z artystami z innych stowarzyszeń. Współpracujemy z nimi, także nawet jeśli nie są jeszcze w stowarzyszeniu, tak jak ja dzisiaj zobaczyłam koleżankę, to się tak ucieszyłam, że właśnie z innego stowarzyszenia przyszła, ale jest wiele osób takich, którzy interesują się. Proszę Państwa, ja czekam jeszcze na wspaniałą osobę, która nie dotarła, gdzieś błąka się tam pod budynkiem, nie może zaparkować, czy coś tam takiego. I czekamy na Ulę Brandys, która odnosi ogromne sukcesy w literaturze. Ostatnio dostała trzecią nagrodę ogólnopolską, literacką w Kazimierzu. Teraz jest wykształcona też, ewentualnie można łączyć te rzeczy muzyczne z poezją. Także ona osiąga wspaniałe. Pisze na przykład teksty, jeśli się tu pojawi, to sama opowie. Napisała nowe treści do Poloneza. Będzie to wszystko prezentowane w teatrze na Żoliborzu. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo proszę Państwa, wiedzę mam ogromną o różnych działaniach. Każdego szanuję, każdego cenię za to, co robi. Na przykład teraz przedstawię obok koleżankę, która jest w zarządzie głównym i działa nie tylko w Warszawie, ale właśnie bardzo dobrze, że i poza Warszawą. Chciałam ją prosić, żeby powiedziała, co ona teraz wyczynia. Proszę. Koleżanka Ewa Dworzańska.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Dworzańska Ewa. Byłam tu już chyba ze 3 razy kiedyś w tym klubie, a może i więcej.
Więcej, więcej, więcej.
W 2007 roku, kiedy zostałam przyjęta do Stowarzyszenia Marynistów, do Oddziału Mazowieckiego, który jeszcze wtedy się nazywał Warszawski, robiliśmy tutaj po raz jakiś tam kolejny wystawę i właśnie po raz pierwszy też była moja wystawa. Cóż, Krystyna mnie tutaj chwali, ale to Dziękuję bardzo za to. Natomiast, żeby nie przedłużać, ja tylko chciałam powiedzieć, że właśnie powstaje nowy oddział na Pomorzu, w Malborku. Wszystkie już dokumenty mamy. Jesteśmy po rozmowach z władzami, ze starostą, z burmistrzem, nawet z wojewodą pomorskim, którzy obiecali nam ogromną pomoc. Współpracujemy również z Malborskim Klubem Garnizonowym. Proszę Państwa, jeżeli będą osoby chętne należeć do naszego oddziału, który się nazywa już Żuławy, i za 2 tygodnie już otwieramy nasz pierwszy plener, na razie taki na bulwarze w Malborku, ale będą potem co miesiąc kolejne, na które serdecznie Państwa zapraszamy. Wszystkie koleżanki, kolegów różnych oddziałów, ale zwłaszcza z Mazowieckiego. Wszystkiego dobrego.
Trafiłeś. O, przepraszam.
No właśnie, przepraszam, ja tylko jedno słowo powiem. Jak mój kolega Grzegorz Wajda powiedział mi o mazowieckim oddziale Stowarzyszenia Marynistów Polskich, to mówię, no współpracowałam ze stowarzyszeniem wiele lat temu, ale ja nie widzę nowych twarzy. Znaczy nie widzę, znaczy widzę same nowe twarze, tak? Ale jak zobaczyłam panią Krystynę, to mówię, nic się kobieta nie zmieniła. A chciałam przypomnieć, że ekspozycja waszych prac była prezentowana w klubie Pod Skocznią na Cieszyńskiej.
Żeby tylko.
No, ale ja właśnie mówię o tym, czego mnie dotyczy, prawda? Bo ja wtedy no, kierowałam tym klubem. To było w 1996 do 2001. Ale to była jedna z atrakcyjniejszych, ciekawszych prezentowanych prac. A tu, jak pani przypomniała, pani Krystyno, w 2007 to my rozpoczęliśmy jako Klub Dowództwa Garnizonu Warszawa w 2006 i odnoszę wrażenie, że byliście chyba jedną z pierwszych wystaw, która była tu prezentowana. No i to jest właśnie to.
Co roku była nowa wystawa.
Tak. Także cieszymy się bardzo, że ponownie Stowarzyszenie Marynistów Polskich prezentuje swoje niesamowite, niezwykłe prace. One mnie nastrajają optymistycznie. Ja już w nozdrzach czuję urlop, wakacje, słońce, piasek i no i oczywiście odpoczynek, tak? Bo z tym się kojarzy właśnie i morze, i tego typu widoki, które mamy prezentowane u nas w galerii. Nic ująć, nic dodać. Życzymy dalszych sukcesów i zapraszamy do obejrzenia fantastycznej wystawy.
Proszę Państwa, ja tak szybko jeszcze nie odchodzę od mikrofonu, ponieważ chciałam prosić teraz, żeby były zaprezentowane też i wiersze. Tak jak powiedziałam, nie wszyscy mogli dzisiaj do nas przybyć. Nim poproszę za chwilę koleżankę Terenię Nowak-Chęcińską, to jeszcze chciałam przekazać pozdrowienia od Zarządu Głównego Ligi Morskiej Rzecznej, którą reprezentuje zawsze i współpracuje z nami pan Wacław Kowalski. Także życzy nam, żeby ta wystawa się powtórzyła w kolejnych latach, tak jak to bywało zawsze. Wiele rzeczy robiliśmy razem z Ligą Morską i Rzeczną, ponieważ Stowarzyszenie Marynistów wywodzi się właściwie z Ligi Morskiej Rzecznej. Także najpierw były grupy, a później było stowarzyszenie, oficjalna nazwa. Teraz poproszę może, Tereniu, ciebie, bardzo proszę, odczytaj swój wiersz, bo ona pisze piękne książki.
Przyjemność przywitać Państwa moim wierszem, który napisałam właśnie z dzisiejszej okazji na tą piękną uroczystość. Barwy morza. Muszelką jesteś w ziarenkach złotego piasku, białą powłoką na wzburzonych falach, głębiną, w której tańczą koniki morskie na przepięknych rafach koralowych. Jesteś bogactwem naszego świata, dywanem usłanym z kolorów tęczy, po których bosą stopą trzeba stąpać. Zachodzi nad tobą słońce w kolorach i zachwytach. Zrobiłam dla ciebie naszyjnik z bursztynów w prezencie. Podaruję go tobie na Światowy Dzień Morza. Dziękuję.
Jeszcze chciałam przeczytać, dopóki nie ma właśnie Uli Brandys, chciałam przeczytać krótkie motto naszej koleżanki Krystyny Guranowskiej-Stolarz, która nie mogła dzisiaj być, a ona wydaje tomiki wierszy i to w całej Polsce, nie tylko z nami współpracuje. Także jej motto z morza, tak to się nazywa. Morzem żyłam, tak pisze Krystyna. Pomiędzy muszlami przetykałam nadzieję i miłość. Sztuką żyłam. Od mego progu nie odchodził nikt głodny, bo jego oczy obrazem karmiłam. I w tym była moja wielka siła. Tak pisze Krysia. Piszę, choruje i piszę i maluję. Cały czas. Także bardzo dziękuję w imieniu Krysi, że wysłuchaliście ten piękny wiersz. Dziękuję bardzo. Jeszcze na koniec tylko z podziękowaniem dla wszystkich, że jesteście. Jeżeli zjawi się pani Ula Brandys, pozwolicie, że oderwę was na chwileczkę, bo ona ma przepiękny wiersz. Dziękuję bardzo.
Zdecydowaliśmy.